Zamknij na chwilę oczy i wyobraź sobie Twój dom otoczony intensywnym, spokojnym światłem, które rozprasza wszelkie cienie, wszelkie obawy, wszelkie niewidzialne zagrożenia. Być może dotarłeś tutaj, odczuwając ciężar zmartwień, spojrzeń, które wydają się pełne zazdrości, słów, które brzmią jak przekleństwo, poczucia, że coś negatywnego krąży wokół Twojego życia lub życia tych, których kochasz. Być może w ciszy zadałeś sobie już pytanie, czy istnieje prawdziwa ochrona przed tym wszystkim? Czy modlitwa może naprawdę chronić moją rodzinę, moje serce, mój dom? Dzisiaj będziemy razem przemierzać głębokie terytorium duchowe, gdzie wiara staje się tarczą, modlitwa zamienia się w miecz, a obecność świętego Michała Archanioła objawia się jako wierny sprzymierzeniec w najtrudniejszych bitwach. Nie jest to miejsce łatwych obietnic ani magicznych, ale miejsce przyjęcia prawdy i nadziei. Tutaj każdy ból jest uznawany, każda wątpliwość jest szanowana, a każde poszukiwanie ochrony znajduje echo w tradycji chrześcijańskiej, w sile modlitwy i mądrości świętych. W trakcie tego spotkania odkryjesz, jak zazdrość może działać, jak cicha trucizna, jak negatywne słowa i intencje mogą ciążyć na duszy oraz jak świętego Michał Archanioł ze swoim mieczem i tarczą może zostać wezwany, aby wypędzić wszelkie zło. Porozmawiamy o oznakach ataków duchowych, o znaczeniu skruchy, o sile wspólnoty i o praktykach religijnych, które mogą zmienić Twoją rutynę i odnowić Twoją nadzieję. Być może czułeś już, że Twoje modlitwy nie są wysłuchiwane, że wiara słabnie lub że walka jest zbyt wielka dla Twojej. Ale co jeśli dzisiaj odkryjesz, że nie jesteś sam? A co jeśli otwierając swoje serce, pozwolisz, aby światło świętego Michała ogarnęło Twoje życie w nowy sposób, przynosząc pokój, ochronę i wyzwolenie? Weź głęboki oddech. Pozwól się przyjąć. To jest Twój moment, aby szukać, uczyć się, wzmacniać, a może nawet doświadczyć cichego cudu obecności Boga i Jego aniołów działających w Twojej historii. Zazdrość jest jedną z najbardziej subtelnych i destrukcyjnych sił, jakie mogą stanąć na drodze człowieka. Często rodzi się z cichego spojrzenia, niewyznanego pragnienia, porównania, które przeradza się w urazę. Nie jest to tylko przemijające uczucie, ale duchowa trucizna, która niszczy duszę zarówno tego, kto ją odczuwa, jak i tego, kto jest jej obiektem. Zazdrość może przejawiać się w drobnych gestach, wypowiedzianych lub niewypowiedzianych słów, myślach życzących zła lub cieszących się z trudności. Dla osoby, która jest obiektem zazdrości, wpływ ten może być głęboki. To tak jakby cień unosił się nad projektami, zdrowiem, harmonią rodziny. Wiele osób zgłasza uczucie niewytłumaczalnego ciężaru, nagłego zniechęcenia, przeszkód pojawiających się bez wyraźnego powodu. Dla tych, którzy odczuwają zazdrość, cierpienie jest również realne. Dusza oddala się od spokoju, wdzięczności, zaufania do Boga i zaczyna żyć w ciągłym niepokoju. W tradycji chrześcijańskiej zazdrość jest postrzegana jako otwarta brama do duchowego cierpienia. Osłabia wiarę, podsyca niezgodę, a nawet może blokować błogosławieństwa i łaski. Istnieje jednak droga ochrony i wyzwolenia. Modlitwa do świętego Michała Archanioła jest jedną z najstarszych i najpotężniejszych praktyk chroniących serce i dom przed tym niewidzialnym atakiem. Świętego Michał swoją świetlistą obecnością jest wzywany jako obrońca przed wszelkim złem, w tym przed zazdrością, która próbuje przeniknąć do domów i relacji. Szukając wstawiennictwa świętego Michała, nie chodzi tylko o prośbę o ochronę, ale o wzmocnienie własnej wiary, pielęgnowanie wdzięczności i zaufania, naukę rozpoznawania i przekształcania negatywnych w okazję do duchowego wzrostu. Zazdrość można pokonać, gdy światło modlitwy i oddania oświeca najbardziej wrażliwe obszary serca, przynosząc pokój, nadzieję i odnowę. W słowach i intencjach tkwi siła duchowa, która często jest niedoceniana. Od czasów starożytnych tradycja chrześcijańska uznaje, że słowa pełne gniewu, zazdrości lub pragnienia zniszczenia mogą przekształcić się w niewidzialne prądy wpływające na życie tych, którzy je otrzymują. Przekleństwa to nie tylko zdania wypowiedziane w gniewie, ale także negatywne myśli i pragnienia, które rzucone na wiatr znajdują echo w świecie duchowym. Wpływ tych słów można odczuć na różne sposoby. Relacje, które bez wyjaśnienia ulegają zniszczeniu, drzwi, które wydają się zamykać, uczucie ciężaru i zniechęcenia, które ogarnia rodzinę. Wiele osób twierdzi, że po usłyszeniu lub dostrzeżeniu skierowanych do nich negatywnych słów zaczęły borykać się z nieoczekiwanymi trudnościami, chorobami, konfliktami lub stratami. Serce niepokoi się, nadzieja słabnie, a wątpliwości co do własnej ochrony duchowej rosną. W tej sytuacji postać świętego Michała Archanioła wyróżnia się jako wyzwoliciel. W ikonografii chrześcijańskiej świętego Michał jest tym, który zrywa łańcuch, rozrywa negatywne więzi duchowe, stawia czoła złu z odwagą i autorytetem. Jego misją jest ochrona, wyzwolenie i przywrócenie tego, co zostało dotknięte słowami i intencjami sprzecznymi. Zwracając się o wstawienie świętego Michała, tradycja chrześcijańska uczy, że możliwe jest przerwanie cyklu klątw, przywrócenie pokoju i odzyskanie zaufania do opatrzności. Nie chodzi o zaprzeczanie mocy słów, ale o uznanie, że ponad wszelką negatywną siłą istnieje większa ochrona, zdolna przekształcić ciężar klątw w błogosławieństwa i możliwości duchowej odnowy. W ikonografii chrześcijańskiej miecz świętego Michała Archanioła jest jednym z najpotężniejszych symboli wyzwolenia i sprawiedliwości. Nie jest on jedynie fizyczną bronią, ale duchowym narzędziem zdolnym do przecinania negatywnych więzi, rozrywania niewidzialnych pęt i przywracania porządku tam, gdzie chaos próbuje się zadomowić. Miecz świętego Michała jest znakiem odwagi, boskiej władzy i ochrony przed wszelkimi formami zła. Widok miecza świętego Michała w akcji jest zaproszeniem do wiary i zaufania. Wyobraź sobie przez chwilę ten świetlisty miecz przecinający cienie otaczające twoje życie, przecinający wszelką zazdrość, wszelkie przekleństwa, wszelkie negatywne myśli, które próbują zbliżyć się do ciebie i twojej rodziny. Z każdym ruchem światło rozprzestrzenia się, rozpraszając strach, niepewność i poczucie bezradności. Tradycja chrześcijańska uczy, że wzywając świętego Michała, Nie tylko prosimy o pomoc, ale także uczestniczymy w duchowej walce, w której zwycięża sprawiedliwość i prawda. Miecz symbolizuje siłę, która pochodzi z góry. Pewność, że żadne kajdany nie są zbyt mocne wobec. Jest to przypomnienie, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach istnieje wyjście, możliwe wyzwolenie, sprawiedliwość, która nie zawodzi. Pozwolenie sobie na kontemplację tego symbolu oznacza wzmocnienie ducha, odnowienie nadziei i otwarcie przestrzeni dla konkretnego działania łaski Bożej. Miecz Świętego Michała jest przede wszystkim zaproszeniem do zaufania. Nie ma zła, które mogłoby oprzeć się światłu wiary i wstawiennictwu. Tarcza Świętego Michała Archanioła jest jednym z najbardziej pocieszających symboli dla osób poszukujących duchowej ochrony. W tradycji chrześcijańskiej tarcza reprezentuje niewidzialną barierę oddzielającą dobro od zła, światło od ciemności, pokój od konfliktu. Jest znakiem obrony, schronienia i bezpieczeństwa przed niewidzialnymi zagrożeniami, które często odczuwalne są w sercu i otoczeniu. Symbolika tarczy wykracza poza obraz przedmiotu obronnego. Jest ona wyrazem zaufania do Boga, pewności, że istnieje większa siła strzegąca każdego kroku, każdej decyzji, każdego członka rodziny. Kiedy myśli się o tarczy Świętego Michała, można wyobrazić sobie, że jest się otoczonym świetlistą ochroną, zdolną odeprzeć wszelką zazdrość, wszelkie przekleństwa, wszelką negatywną energię, która próbuje się zbliżyć. Ta wizualizacja nie jest tylko ćwiczeniem wyobraźni, ale praktyką duchową uznawaną od wieków. Czując się chronionym przez tarczę Świętego Michała, serce znajduje spokój, umysł się uspokaja, a wiara się umacnia. Poczucie bezbronności ustępuje miejsca zaufaniu, a strach ustępuje. Tarcza Świętego Michała jest zatem ciągłym przypomnieniem, że nikt nie jest pozostawiony sam sobie. Nawet w obliczu największych duchowych burz istnieje bariera światła i miłości, która chroni, przyjmuje i odnawia. Ta pewność jest źródłem spokoju i odwagi, aby stawić czoła każdemu nowemu wyzwaniu z pogodą ducha i wiarą. W chwilach niebezpieczeństwa, niepewności lub strachu modlitwa okazuje się być drogą do schronienia i sił. Tradycja chrześcijańska uczy, że modlitwa do świętego Michała Archanioła jest jedną z najpotężniejszych form poszukiwania ochrony przed wszelkim złem, zwłaszcza gdy dusza czuje się zagrożona zazdrością, klątwami lub negatywnymi energiami. Nie chodzi tu o mechaniczne powtarzanie słów, ale o szczery dialog, w którym wiara i intencja łączą się, aby otworzyć drzwi dla boskiej interwencji. Modlitwa o ochronę do świętego Michała przebiega krok po kroku, zaczynając od uznania własnej wrażliwości i potrzeby pomocy. Jest to moment oddania się, zaufania, przedłożenia Bogu i Jego aniołom wszystkich trosk, obaw i wyzwań. Siła tej modlitwy tkwi w szczerości serca, jasności prośby i gotowości do pełnego zaufania boskiej opatrzności. Wiara jest centralnym elementem tego procesu. Nie ma znaczenia wielkość trudności, intensywność strachu czy powaga sytuacji. To, co sprawia, że modlitwa staje się tarczą, to pewność, że Bóg słyszy każde słowo, zna każdą łzę i odpowiada miłością i mądrością. Czysta intencja, szczere pragnienie ochrony i otwartość na przyjęcie łaski to składniki, które sprawiają, że modlitwa jest skuteczna. Wzywając świętego Michała w chwilach niebezpieczeństwa, dusza staje się silniejsza, nadzieja odradza się, a pokój znajduje miejsce, by rozkwitnąć. Modlitwa nie eliminuje wyzwań, ale oferuje nową perspektywę, wewnętrzną siłę zdolną stawić czoła wszelkim przeciwnościom z spokojem i ufnością. W wielu momentach życia pojawiają się objawy, które wydają się nie mieć logicznego wyjaśnienia. Uporczywe zmęczenie, nagła apatia, konflikty rodzinne, które nasilają się bez wyraźnego powodu, niepokojące sny, uczucie ciężaru w otoczeniu, a nawet choroby, które wymykają się z rozumu. Dla osób wrażliwych duchowo sygnały te mogą być oznakami niewidzialnych ataków, takich jak zazdrość, klątwy lub negatywne energie, które zbliżają się po... Tradycja chrześcijańska uczy, że świat duchowy jest realny i że często najintensywniejsze bitwy toczą się w ciszy serca i domu. Rozpoznanie tych sygnałów nie jest powodem do strachu, ale do czujności. Obecność świętego Michała Archanioła jest fundamentalna w tym procesie rozeznania. Jest on uznawany za tego, który pomaga dostrzec to, co jest poza tym, co widzialne. Odróżnić to, co jest tylko codzienną trudnością, od tego, co może być negatywnym wpływem duchowym. Kiedy dostrzegamy te objawy, wiara staje się jeszcze bardziej potrzebna. Modlitwa do świętego Michała, poszukiwanie duchowego przewodnictwa i zaufanie do boskiej ochrony to sposoby, aby reagować ze spokojem i od... Nie chodzi o podsycanie strachu, ale o wzmacnianie nadziei i pewności, że nawet w obliczu największych wyzwań istnieje większa siła, która dba o każdy szczegół. Obecność świętego Michała, wzywana z wiarą i szczerością, jest w stanie rozproszyć cienie, przywrócić spokój i odnowić zaufanie. Oznaki ataków duchowych, gdy zostaną rozpoznane i stawione czoła modlitwą i oddaniem, zamieniają się w okazję do wzrostu, wzmocnienia i odnowy duchowej. Cześć dla świętego Michała Archanioła wykracza poza powtarzane słowa i rytuały. Wynika ona z głębokiej więzi budowanej w ciszy serca, codziennym zaufaniu i szczerym poszukiwaniu ochrony i przewodnictwa. Wiele osób w ciągu swojego życia doświadcza momentów, w których wiara wydaje się słabnąć, a modlitwa staje się jedynie nawykiem, dalekim od prawdziwego oddania. To właśnie w takich momentach ujawnia się różnica między powierzchownym oddaniem a autentyczną relacją z świętym Michałem. Autentyczna więź przejawia się w prostych gestach, w codziennych praktykach, które wzmacniają duchową więź. Może to być chwila ciszy po przebudzeniu, podziękowanie przed snem, modlitwa z otwartym sercem, bez pośpiechu i obowiązku. Jest to gotowość do zaufania, nawet gdy odpowiedzi wydają się opóźnione, i do pozostania wiernym, nawet w obliczu największych prób. Codzienne praktyki, takie jak czytanie fragmentów Biblii, udział w łańcuchach modlitewnych, medytacja nad misją świętego Michała i pielęgnowanie są drogami do pogłębienia tej relacji. Autentyczna pobożność nie szuka natychmiastowych nagród, ale czerpie siłę z pewności, że każdy gest wiary zbliża serce do boskiej ochrony. Kultywując tę więź, obecność świętego Michała staje się bardziej wyczuwalna. W domu zagości spokój, a nadzieja od... Prawdziwa pobożność zmienia rutynę, wzmacnia zaufanie i otwiera przestrzeń dla cichych cudów, nawet w najtrudniejszych. Życie często przypomina niewidzialne pole bitwy, na którym przeciwne siły próbują osłabić wiarę, odebrać spokój i zasiać wątpliwości w sercu. Każde wyzwanie, każda próba, każda chwila niepewności może być postrzegana jako część tej duchowej walki, która toczy się nie tylko na zewnątrz, ale przede wszystkim wewnątrz. Właśnie w tej sytuacji obecność świętego Michała Archanioła staje się pocieszeniem nieodzowną. Postrzeganie własnego życia jako pola bitwy duchowej nie oznacza życia w ciągłym, ale uznanie, że istnieją walki, które wykraczają poza to, co widzą. Święty Michał dzięki swojej odwadze i wierności jest przedstawiany w tradycji chrześcijańskiej jako wielki sprzymierzeniec w tych codziennych. Nie tylko walczy ze złem, ale także budzi zaufanie, wytrwałość i nadzieję, nawet w obliczu największych przeciwności losu. Obecność świętego Michała przypomina, że nikt nie jest sam w bitwach życia. Jego wstawiennictwo wzmacnia ducha, odnawia odwagę i daje pewność, że bez względu na to, jak trudna jest droga, istnieje większa siła walcząca po stronie tych, którzy ufają. Z każdym pokonanym wyzwaniem wiara pogłębia, nadzieja odnawia, a pewność duchowego zwycięstwa staje się bardziej realna. Walka duchowa, gdy jest podejmowana z wiarą i oddaniem, przekształca cierpienie w naukę, ból w rozwój, a walkę w okazję do doświadczenia żywej obecności Boga i Jego aniołów. Święty Michał jako stały sprzymierzeniec jest źródłem ochrony, inspiracji i zwycięstwa we wszystkich codziennych zmaganiach. Na drodze do duchowego wyzwolenia skrucha i spowiedź zajmują centralne miejsce. Tradycja chrześcijańska naucza, że grzech, nawet jeśli jest cichy lub pozornie niewielki, może otworzyć drzwi dla ataków duchowych, czyniąc duszę bardziej podatną na negatywne. Szczere uznanie własnych błędów nie jest oznaką słabości, ale pokory i pragnienia nowego początku. Prawdziwa skrucha rodzi się z serca, które pragnie pojednania z Bogiem, uznaje swoje ograniczenia i szuka Bożego miłosierdzia. Spowiedź, czy to w modlitwie osobistej, czy w sakramencie, jest gestem oddania się, zaufania łasce, która odnawia i wzmacnia. Otwierając serce, dusza uwalnia się od ciężaru winy i znajduje miejsce na pokój i odnowę. Modlitwa do świętego Michała Archanioła w tym kontekście jest potężnym uzupełnieniem szczerej skruchy. Wzmacnia pragnienie ochrony, zmiany i duchowego umocnienia. Łącząc skruchę z pobożnością, człowiek stawia się w świetle Bożego miłosierdzia i wstawiennictwa aniołów, stając się mniej podatnym na ataki zła. Uwolnienie duchowe nie jest procesem natychmiastowym, ale drogą wzrostu, samopoznania i zaufania. Skrucha i spowiedź otwierają drzwi do uzdrowienia, podczas gdy modlitwa do świętego Michała wzmacnia duszę aby podążać naprzód chroniona i odnowiona łaską. Modlitwa zbiorowa ma szczególną moc w tradycji chrześcijańskiej. Kiedy serca łączą się w tym samym celu, wiara staje się silniejsza, nadzieja się pomnaża, a obecność Boga staje się jeszcze bardziej wyczuwalna. Modlitwa w jedności z innymi czcicielami świętego Michała Archanioła jest doświadczeniem, które wykracza poza indywidualność i tworzy prąd ochrony, uzdrowienia i wyzwolenia, który dociera do domów, rodzin i całych sp- Siła wspólnoty przejawia się w dzieleniu się bólem, radościami, osiągnięciami i duchowymi zmaganiami. Łącząc głosy i intencje, każda osoba czuje się mniej samotna w swoich zmaganiach i bardziej wspierana przez wiarę braci. Świadectwa cudów osiągniętych przez grupy modlitewne są relacjami, które inspirują, odnawiają zaufanie i pokazują, że wstawiennictwo świętego Michała może działać w zaskakujący sposób, gdy modlitwa jest odmawiana w jedności. Tradycja chrześcijańska głęboko ceni wspólnotę świętych, duchową solidarność i wzajemne wsparcie. Modlitwa w grupie nie tylko wzmacnia prośby, ale także wzmacnia więzi przyjaźni, solidarności i przynależności. W trudnych czasach świadomość, że inni modlą się w tym samym celu, przynosi pocieszenie, odwagę i odnowioną nadzieję. Siła wspólnoty jest zatem darem Boga. Modląc się w jedności, każdy wierny staje się częścią sieci ochrony i błogosławieństw, doświadczając radości z tego, że wiara zmienia życie, odnawia domy i otwiera drogę do cudów, które tylko zbiorowa modlitwa. Wśród tak wielu duchowych zmagań istnieją opowieści, które przekazywane są z pokolenia na pokolenie i inspirują do odnowienia wiary. Jedna z nich opowiada o kobiecie, która po miesiącach niewytłumaczalnych trudności odczuwała, że jej życie i rodzina są otoczone ciągłym strachem, nawracającymi chorobami i konfliktami, które wydawały się nie mieć końca. Szukała pomocy w wielu miejscach, ale nic nie przynosiło jej trwałej ulgi. Wtedy, w chwili głębokiej rozpaczy, zwróciła się ku oddaniu świętego Michałowi Archaniołowi. Z otwartym sercem zaczęła codziennie modlić, prosząc o ochronę i wyzwolenie dla siebie i swoich bliskich. Stopniowo zaczęły pojawiać się oznaki zmian. Do domu powrócił spokój, choroby ustąpiły, a między członkami rodziny przywrócono harmonię. To, co wcześniej było powodem udręki, stało się świadectwem wiary i wdzięczności. Ta historia jest przykładem mocy wstawiennictwa świętego Michała w najtrudniejszym. Nie jest to obietnica natychmiastowego rozwiązania, ale zaproszenie do zaufania, wytrwałości i oddania. Historia tej kobiety znajduje oddźwięk w życiu wielu osób, które poprzez modlitwę i oddanie doświadczają rzeczywistej i przemieniającej obecności świętego Michała, nawet gdy wszystko wydaje się. Refleksja nad mocą wstawiennictwa świętego Michała ujawnia, że nawet w obliczu największych ataków duchowych istnieje nadzieja. Wiara, podsycana modlitwą i zaufaniem, jest w stanie otworzyć drogi tam, gdzie wcześniej była tylko ciemność, przynosząc wyzwolenie, uzdrowienie i odnowę wszystkim wierzącym. Zbroja Boża, opisana w liście do Efezjan sześć, dziesięć, osiemnaście, jest jedną z najgłębszych nauk dotyczących duchowej ochrony w tradycji chrześcijańskiej. Reprezentuje ona zbiór cnót i postaw, które wzmacniają serce w obliczu przeciwności losu. Pas prawdy, Zbroję sprawiedliwości, tarczę wiary, hełm zbawienia, miecz ducha i obuwie gotowości do głoszenia pokoju. Każda część tej zbroi ma szczególne znaczenie i zapewnia konkretną ochronę przed atakami zła. Święty Michał Archanioł, jako przywódca niebiańskich bitew, jest postrzegany jako ten, który inspiruje i pomaga każdej osobie przyoblec tę duchową zbroję. Prowadzi, wzmacnia i chroni, pokazując, że prawdziwe zwycięstwo nie polega tylko na braku problemów, ale na zdolności do pozostania niezachwianym, pewnym siebie i wiernym nawet w środku burzy. Obecność świętego Michała przypomina, że walka duchowa wymaga przygotowania, czujności i całkowitego oddania się woli Bożej. Rozważając każdy element zbroi Bożej, dusza przygotowuje się do stawiania czoła wyzwaniom z odwagą i spokojem. Prawda staje się tarczą przeciwko kłamstwu. Sprawiedliwość chroni przed niesprawiedliwością. Wiara gasi ogniste strzały strachu, a modlitwa utrzymuje serce w łączności ze źródłem wszelkiej mocy. Święty Michał jako przewodnik i opiekun pomaga zrozumieć i przeżywać każdą z tych cnót, czyniąc zbroję Bożą konkretną rzeczywistością w codziennym życiu. Zbroja duchowa nie jest tylko metaforą, ale żywym doświadczeniem ochrony, zaufania i zwycięstwa. Z świętego Michałem u boku każda bitwa staje się okazją do rozwoju, każde wyzwanie drogą do pokonania, a każdy dzień świadectwem siły, która pochodzi z gór. Cisza jest często niedoceniana jako narzędzie ochrony i duchowej mądrości. W świecie pełnym hałasu, opinii i osądu, cisza jawi się jako potężna broń, zdolna oszukać serce, oczyścić umysł i stworzyć przestrzeń do słuchania głosu Boga. W tradycji chrześcijańskiej cisza nie jest nieobecnością, ale obecnością. Jest momentem, w którym dusza wycofuje się, aby znaleźć siłę, rozeznanie i spokój. Święty Michał Archanioł, znany ze swojej odwagi i autorytetu, jest również symbolem tej cichej mądrości. W wielu duchowych bitwach najskuteczniejszą odpowiedzią nie są słowa, ale spokój tych, którzy ufają, stanowczość tych, którzy czekają, pokora tych, którzy wycofują się przed boską tajemnicą. Cisza pozwala łasce działać, ranom się uleczyć, a światłu znaleźć przestrzeń proszenia ciemności. Cicha medytacja inspirowana obecnością świętego Michała jest praktyką, która wzmacnia ducha i odnawia nadzieję. W ciszy zmartwienia ustępują, lęki słabną, a pewność siebie się pogłębia. To w tej świętej przestrzeni dusza otwiera się, aby otrzymać pocieszenie, wskazówki i ochronę, nawet w obliczu największych burz. Cisza jako broń duchowa uczy, że nie zawsze trzeba reagować, kłócić się lub bronić. Często wystarczy zaufać, czekać i pozwolić Bogu i Jego aniołom działać we właściwym. Mądrość świętego Michała ujawnia, że w odosobnieniu możliwe staje się duchowe zwycięstwo, a w sercu zapada trwały pokój. Przez wieki postać świętego Michała Archanioła Była otoczona wieloma mitami i błędnymi interpretacjami. Niektórzy uważają, że jego wstawiennictwo jest zarezerwowane tylko dla sytuacji ekstremalnych, podczas gdy inni wyobrażają sobie, że szybka modlitwa wystarczy, aby otrzymać natychmiastową ochronę. Są też tacy, którzy widzą świętego Michała tylko jako odległego wojownika, nie rozumiejąc głębi jego misji i obecności w codziennym życiu. Teologiczna prawda o świętym Michale wykracza daleko poza te uproszczone idee. Jest on uznawany przez Kościół za obrońcę ludu Bożego, obrońcę przed złem i przewodnika w duchowych bitwach. Jego misja nie ogranicza się do cudownych interwencji, ale rozciąga się na codzienne towarzyszenie, inspirację do praktykowania sprawiedliwości, odwagi i wierności. Święty Michał nie zastępuje osobistej odpowiedzialności, ale wzmacnia tych, którzy starają się żyć zgodnie z Innym powszechnym mitem jest to, że nabożeństwo do świętego Michała automatycznie eliminuje wszystkie. Tradycja chrześcijańska uczy, że wiara nie jest tarczą przed trudnościami, ale źródłem siły, aby stawić im czoła z nadzieją. Wstawiennictwo świętego Michała jest zaproszeniem do wytrwałości, nieustannej modlitwy i otwartości na działanie Boga w każdych okolicznościach. Demistyfikacja tych idei jest niezbędna do życia autentycznym i dojrzałym. Poznanie prawdy o świętym Michale pozwala nam głębiej doświadczyć jego obecności, uznając, że jego misją jest przede wszystkim prowadzenie każdej osoby do duchowego zwycięstwa, wewnętrznego pokoju i komunizmu. Wdzięczność jest jedną z najbardziej transformujących postaw na duchowej ścieżce. Po każdym zwycięstwie, każdym wybawieniu, każdej chwili odzyskanego pokoju, dziękowanie świętemu Michałowi Archaniołowi ma na celu rozpoznanie boskiego działania i otwarcie serca na nowe błogosławieństwo. Tradycja chrześcijańska uczy, że wdzięczność nie tylko honoruje, którzy wstawiają się za nami, ale także wzmacnia duchową ochronę, tworząc cykl zaufania, nadziei i składanie wdzięczności jest czymś więcej niż gestem uprzejmości. Jest aktem wiary, pokory i uznania, że nic nie dzieje się bez pozwolenia i opieki. Poprzez kultywowanie wdzięczności dusza staje się bardziej wrażliwa na, bardziej otwarta na działanie ducha i bardziej chętna do zauważania małych codziennego. Wdzięczność przemienia perspektywę, odnawia nadzieję i wzmacnia pewność, że nawet w obliczu nowych wyzwań boska ochrona pozostaje stała. Wdzięczność otwiera również, kiedy serce raduje się i uznaje otrzymane dobro, wiara pogłębia się, a relacja ze świętym Michałem staje się jeszcze bardziej. Z każdym wyrazem wdzięczności dusza jest wzmocniona, pokój się mnoży, a pewność obecności Boga staje się bardziej żywa. Wdzięczność jest zatem ostatnim i ciągłym krokiem dla tych, którzy pragną żyć pod opieką świętego Michała Archanioła. Kończy cykl modlitwy uwielbieniem, zaufaniem i nadzieją, przygotowując serce na nowe doświadczenia wiary, miłości i duchowego zwycięstwa. Do tego momentu kroczyliśmy razem ścieżką wiary, refleksji i duchowego wzmocnienia. Badaliśmy rzeczywistość zazdrości jako cichej trucizny, ciężar negatywnych słów i intencji oraz wyzwalającą moc świętego Michała Archanioła, reprezentowaną przez jego miecz i tarczę. Zastanawialiśmy się nad znaczeniem bitwy, Rozpoznawaniem oznak duchowych ataków, autentycznym oddaniem i codzienną walką, z którą każdy człowiek mierzy się w sobie. Widzieliśmy, jak skrucha i spowiedź otwierają drzwi do wyzwolenia, jak siła wspólnoty wzmacnia modlitwę i jak prawdziwe świadectwa inspirują nadzieję i pewność siebie. Zbroja Boża, mądrość milczenia, prawda o świętym Michale i moc wdzięczności zostały przedstawione jako niezbędne narzędzia dla tych, którzy chcą żyć wszelkiego. Obecność świętego Michała Archanioła jest nieustannym zaproszeniem do zaufania, wytrwałości i poddania się. Nawet w obliczu największych trudności zawsze jest światło, ochrona i odnowiona nadzieja dla tych, którzy szczerze szukają Boga. Niech każde słowo, każda modlitwa i każda refleksja z tego spotkania pozostaną w Twoim sercu, przynosząc pokój, odwagę i pewność, że nigdy nie jesteś sam. Niech błogosławieństwo świętego Michała Archanioła otacza Twoje życie, Twoją rodzinę, Twój dom, dziś i zawsze.